Dzień dobry, witajcie z Wiednia. Jest 30 kwietnia. Jeśli chodzi o majówkę, to wybrałem wyjazd właśnie do Austrii, bo chciałem zobaczyć jedną z najlepszych dróg i wjechać na Grossglockner.
Stop! Jadąc do Wiednia pokonałem około 700 km. Niestety nie zrobiłem tego na raz, bo wyjechałem dopiero o 15 dnia poprzedniego. Wszystkie granice pokonane bez kontroli. Na zauważenie zasługuje fakt, że na nowym kawałku autostrady od okolic Piotrkowa przez Częstochowę nie ma żadnej stacji benzynowej z wjazdem bezpośrednio z autostrady. Trzeba zjechać na jakimś węźle i szukać przy drogach wojewódzkich. Miałem pół litra w baku, jak znalazłem miejsce do tankowania. O 21 było już zupełnie ciemno, więc zatrzymałem się na stacji benzynowej, żeby znaleźć nocleg. Zatrzymałem się w Ołomuńcu w mini pensjonie na Wychlitce. W mailu zwrotnym otrzymałem kod do skrzynki, w której były klucze do bramy wjazdowej, budynku i pokoju. W czteroosobowym pokoju byłem sam, reszta hostelu była opanowana przez robotników. Rano zostawiłem klucz w skrzynce, kierowałem się na przejście graniczne z Austrią.
Wystartowałem z rańca o 7:45, co by czasu nie tracić. Zatrzymałem się na kawkę i tankowanko. Zostało mi 200 km, więc pewnie 2 godziny i będę na miejscu.
Za winietę na 10 dni zapłaciłem 6 euro i 10 centów. Na przejściu spotkałem ziomków, którzy drugi raz próbowali dostać się na Sardynię, ale awaria skrzyni biegów w jednym z motocykli zawróciła jednego z nich. Sama Austria przywitała mnie piękną pogodą i niezliczoną ilością turbin wiatrowych, czyli popularnych wiatraków, które ciągną się kilometrami od granicy z Czechami do przedmieść Wiednia.
Majówka motocyklowa w naszym kraju nie jest prostą rzeczą, dlatego że wybór jest bardzo ograniczony. Pomysł był w ogóle na początku zupełnie inny. Chciałem jechać do Czarnobyla, no ale jak wiadomo, sytuacja geopolityczna jest taka, że no nie jest to miejsce teraz specjalnie dobre do odwiedzania. No a tematów związanych z tym, z trudnością pewną, jeśli chodzi o samo podróżowanie, jest zdecydowanie więcej. Po pierwsze, nie jest specjalnie ciepło. Majówka w tym roku nie rozpieszcza. Co prawda teraz jest pewnie kilkanaście stopni, natomiast generalnie jest zimno, jak się jedzie od 7 rano, jak jest tam te 5-7 stopni, jak się jedzie autostradą, to jest dosyć zimno. Po drugie, cena benzyny po prostu przytłacza. No, 2 lata temu, jeżeli oglądaliście wyjazd po Polsce, to tam cena benzyny wahała się w okolicach 4,50, natomiast teraz benzyna jest po 6,50 u nas, no a tutaj w Austrii jest po 8,50. Przejeżdżałem przez Czechy, tam również jest cena w stylu 8,45 chyba za litr, także no na pewno to też nie ułatwia podjęcia decyzji o tym, gdzie jechać. Natomiast zastanawiałem się jeszcze, gdzie by to można było pojechać. I tak, jeśli chodzi o podróżowanie po Polsce, to niespecjalnie daje mi to już jakąś radość, dlatego że sporo już widziałem i po prostu nie czuję takiego dreszczyku emocji, więc zawsze szukam gdzieś czegoś za granicą. I teraz tak, biorąc pod uwagę możliwe opcje, no to zaczynając od północy, no to oczywiście do Kaliningradu z wiadomych powodów <laughs> nie ma chyba co jechać, bo to po pierwsze temat rosyjski, a po drugie niespecjalnie jest tam co oglądać. Idąc dalej po okręgu, mamy Litwę, Łotwę, Estonię, czyli te kraje nadbałtyckie. No, jest tam jeszcze zimniej niż u nas, więc odwiedzanie w majówkę, nie wiem, uważam, że niespecjalnie dobry pomysł. Dodatkowo nie ma tam <laughs> specjalnie gór, więc no, nie ma zakrętu. Co tam mamy dalej? Białoruś odpada z wiadomych względów. Ukraina odpada z wiadomych względów. Na Słowacji już byłem, w Czechach już byłem. I jeśli chodzi o Niemcy, nie byłem. Natomiast mam nadzieję, że podczas tego wyjazdu uda się też zahaczyć o no właśnie o ten kraj. Mam zamiar też odwiedzić rodzinę, która mieszka w Monachium, więc mam nadzieję, że szykuje się fajny wyjazd. W samym Wiedniu byłem już 12 lat temu i szczerze mówiąc to miasto zapamiętało mi się raczej jako spokojne miejsce. Raczej spotkacie tutaj panów w cylindrach, kapeluszach i w płaszczach spacerujących wieczorem, zajadających się jakimiś wurstami, pijącymi winko w takich śmiesznych kioskach, trochę jak u nas kioski ruchu, tylko że tam sprzedaje się alkohol, kiełbaskę, można sobie stać przy tym miejscu, pić alkohol. No i <laughs> generalnie takie klimaty. Właśnie tak to wygląda. Tak wygląda budeczka. Jest alkohol. Dzisiaj alkohol mnie nie interesuje, bo jadę jeszcze dalej.
Bąk jakiś przyleciał, mam nadzieję, że mnie nie zje. Jeśli chodzi o ceny. No tutaj o noclegu za 40-50 zł generalnie można zapomnieć. Jest tutaj dosyć drogo. Cokolwiek najtańszego, co udało mi się znaleźć, no to łóżko w pokoju koedukacyjnym, <laughs> no ze wspólną łazienką oczywiście, z 8 osobami za stówkę. Bez parkingu, parkuje się na ulicy, natomiast jest weekend i parkowanie jest wtedy za darmo.
Oprócz wursta napiłem się też Wiener Melange, za którą zapłaciłem 3,60 euro.
Wiener Melange, czyli najlepsze połączenie mleka i kawy. Zrobiłem to, bo przeczytałem, że to najpyszniejsza odmiana kawy przyrządzana w Wiedniu. Trochę się poświęciłem, bo mi mleko generalnie nie służy i mam nadzieję, że nie spowoduje wzmożonej pracy jelit. A nawiązując jeszcze do samego Wiednia, spacerując tutaj, oglądając to wszystko, kurczę, wszystko jest tutaj takie wyidealizowane. Każdy ładnie uprasowany, pije drogą kawkę, je drogi deser. Tak to wygląda <laughs> pewnie w każdym dużym mieście, ale lekki taki klimat snobistyczny, no ale tak to chyba musi już być. Wiedeń to najporządniejsze miasto, jakie widziałem, w sensie najczystsze, bez papierków, bez niczego, ale słuchajcie, udało się wejść w jakąś dziurę, gdzie też jest bałagan. Dobra, wracamy do motocykla. Zrobiłem 5,5 km spacerkiem. Także Wiedeń zaliczony po raz drugi. No i jedziemy w bardziej górskie rejony, żeby uświadczyć austriackich zakrętów. Motocykl stoi po drugiej stronie ulicy. Zobaczcie, jak zaparkowałem. Zostawiłem tam kask i kurtkę. Dobra, klikniemy jeszcze tylko światło. Są robale, więc to oznaka, że jest już ciepło.
Sprawdziłem jeszcze sytuację na Grossglockner i zapowiadało się nieźle. Droga była otwarta dla wszystkich uczestników ruchu, czyli wszystko na zielono. Z serca Wiednia kierowałem się na południe, żeby rozpocząć jazdę w górskim klimacie. Sam Wiedeń jest otoczony od zachodu wzgórzami, więc jest to wspaniały przedsmak tego, co mnie czeka w Alpach Austriackich. Zjechałem z ekspresówki na drogę numer 21 i z miejscowości Wollersdorf jechałem w kierunku Mariazell w pięknym słońcu. Asfalt był świetny, a tylu motocyklistów, ilu widziałem po drodze, to przyznam, że nie widziałem jeszcze nigdy. Minimum co 30 sekund ktoś mnie mijał. Maszyny najróżniejsze, ale raczej przewaga sportowych przecinaków.
Jeśli myślicie, że tylko nam Polakom zdarzy się przekroczyć prędkość na drodze, to serdecznie informuję, że nigdy nie widziałem tylu kierowników jeżdżących po drodze publicznej jak po torze. Myślę, że opony mieli pozamykane. Same widoki przepiękne, jak można było się spodziewać.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, hot, no, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Nigdy wcześniej nie widziałem tylu tuneli drogowych. Bądźcie czujni, w wielu z nich jest odcinkowy pomiar prędkości, który nie jest oznaczony w żaden sposób. Dowiecie się o przekroczeniu średniej prędkości dopiero otrzymując pamiątkę w postaci żółtej koperty z wyjazdu. W całej Austrii nie spotkałem ani jednego tradycyjnego patrolu policji, ale te pułapki są dużo groźniejsze. Doradzam jechać 2 km wolniej niż dopuszczają znaki. Szczególnie w tunelach. Małe miasteczka czy też wioski na tej trasie są urokliwe. Dziwi tylko jedna kwestia.
Wszędzie, przy każdej posesji jest składowane po kilkanaście metrów sześciennych drewna, co każe przypuszczać, że towar do palenia w zimę co nieco mi się kłóci z obrazem ekologicznego kraju dbającego o środowisko. Nie byłem tu nigdy w zimę, więc nie wiem, czym są ogrzewane te domki przy stokach narciarskich. Z kolei jadąc autostradą w oczy rzucają się piękne, ośnieżone szczyty. Naprawdę można nacieszyć oczy. Tego dnia przejechałem tymi górskimi winklami ponad 350 km. To mniej więcej tyle, ile z Warszawy do Gdańska. Zatrzymałem się, żeby zatankować. Nie ma tu problemu z dostępnością stacji benzynowych, a paliwo kosztowało w okolicach 1 euro i 70 centów. Na koniec dnia chciałem być blisko trasy wjazdowej na Grossglockner. Wieczorem w okolicy godziny 18 zupełnie zmieniła się pogoda. Zniknęło piękne słońce, wcześniej ośnieżone szczyty skryły się za mgłą. Walczyłem z przyczepnością na każdym zakręcie. Ostatnie 40 minut to jakaś masakra, czego oczywiście nie oddaje kamera. Dokuczliwa mrzawka w ciemności, ale jakoś udało mi się dojechać do Bad Goisern nad jeziorem Hallstatt.
Dobra, wielkie deszczucho mnie ominęło, ale już przy wchodzeniu do hostelu się nieźle rozpadało i wszystko jest mokre. O, tak wyglądają moje rzeczy. Słuchajcie, jestem w hostelu i są 4 łóżka. Wynająłem jedno łóżko za jakieś małe pieniądze, ale na szczęście nikogo tu nie ma. Jestem sam, więc mogę łóżko sobie wybrać. I co? No i zapłaciłem oczywiście 1/3 ceny za to, co bym zapłacił za normalny hotel. Normalny hotel rozpoczynał się tam od 340 zł cena, a za to zapłaciłem tam 138. Właściciel bardzo miły, dobrze mówi po angielsku. Pokazał mi tutaj sporo bajerków, nadawał różnych broszur i ulotek, jakbym chciał jutro cały dzień spędzić tutaj. Jak go zapytałem, ile to wszystko zajmie czasu, to powiedział, że to zależy. Można to zrobić w 3 godziny, a można w 3 dni. Także nie wiem, co jeszcze <laughs> zrobię. Jak wstanę rano, to się zorientuję, czy chcę jechać na Grossglockner, zobaczę, jaka będzie pogoda. No i jeżeli będzie brzydka, to chyba zostanę tutaj i zrobię to, co ten gościu zaproponował. A jeśli nie i pogoda będzie ładna, to pojadę zrobić to, co zaplanowałem. Idę się myć i idę na dół do pubu. Zdążyłem pójść sobie do baru, tutaj w tej miejscowości. Nastąpił mały problem, dlatego że przez następne 3 dni będzie padał deszcz. Jestem oczywiście przygotowany na taką opcję, ale to nieco krzyżuje plany na to, żeby wjechać na Grossglockner. Wydaje mi się w zasadzie, że będzie to niemożliwe. Gadałem teraz z gościem, który mieszka tutaj od kilku lat i powiedział, że przy takiej pogodzie W zasadzie staje to pod dużym znakiem zapytania, więc idę spać i zobaczymy, co będzie jutro. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Jeszcze pokażę wam, gdzie zaparkowałem motocykl, bo wcisnąłem się w niezłą dziuplę. Właściciel tego przybytku zaproponował mi parking o tutaj. Więc tak to wszystko wygląda. A ja idę spać i martwię się już jutrzejszym dniem. To teraz już ostatecznie do zobaczenia jutro.